Dzień dobry kochani, dzisiaj witam się z Wami troszeczkę w innym stylu. Pomyślałam sobie, że pokażę Wam, co mam na sobie, ale pewnie teraz zastanawiacie się, gdzie się wybieram. Otóż dzisiaj rano jadę do fryzjera, ponieważ zauważyłam, że końcówki moich włosów są niestety w opłakanym stanie i potrzebna jest mi jakaś regeneracja, odżywienie. Um, jeśli ich nie wyprostuję, to niestety, ale są strasznie takie puszące, no wyglądają źle. Ja nawet jak je, słuchajcie, wyprostuję, to i tak to nie jest taki efekt, jakbym chciała. Więc muszę zadbać trochę o te moje włosy. I tak jak mówię, za chwilę jadę do fryzjera, ale pokażę Wam teraz, co mam dzisiaj na sobie. Zacznę od szaliczka, który mogłyście zobaczyć w filmie z przeglądem mojej szafy i to jest Sinsay. Na sobie mam też skórzaną um, ramoneskę z Zary. Pod spodem sukienkę, którą kupiłam w Zarze jeszcze w okresie wiosennym. Ona jest w, z długim rękawem. Tutaj ma taką falbankę, jak widzicie. E, rajstopy grube z Calzedonii i moje butki z Zary. E, no oczywiście torba i lecę. Zabieram Was ze sobą. No i zobaczymy, co będziemy dzisiaj działać na te moje włosy, co będziemy robić. A jak to się mówi, wizyta u fryzjera to jest dobra mm, opcja na poprawę humoru dla każdej kobiety.
Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life. Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life.
Słuchajcie kochani, ja już jestem po zabiegu i teraz opowiemy Wam, co robiliśmy dzisiaj z moimi włosami.
Krok pierwszy, mamy oczyszczanie. Yy, skutecznie usuwa wielkie mikrozanieczyszczenia. Włosy stają się perfekcyjnie świeże po tym produkcie.
Super, jaką to ma konsystencję? To jest taki szampon, tak?
Tak, to jest szampon.
Po pierwszym kroku oczywiście mamy drugi krok. I co tutaj takiego jest?
Produkt numer dwa ma bardzo podobną konsystencję jak szampon, tak.
Jak szampon pewnie, tak? Mhm.
Jest to produkt wygładzający.
O.
Dokładnie wyrównuje powierzchnię włosa i włosy są idealnie miękkie i gładkie.
No świetnie, no to teraz trzecia część, czyli jakaś widzę tutaj rekonstrukcja.
To jest rekonstruktor, tak.
Mhm.
On intensywnie odbuduje i naprawia strukturę włosa i włosy stają się po nim elastyczne i sprężyste.
Dobra, i czwarta część, czyli nawilżenie.
Nawilżenie dokładnie, dogłębnie nawilża i nadaje elastyczność, a włosy stają się lśniące i podatne na układanie.
Świetnie. No i teraz tak, jak pewnie zauważyliście na filmiku, yy, trzeba trochę w tych produktach posiedzieć, prawda? I to jest mniej więcej tak około godziny, półtorej godziny zabieg.
Dokładnie. Półtorej godziny na cały zabieg.
No i później tylko suszenie i modelowanie i mamy efekty. Ale to nie wszystko, bo przecież po salonowym zabiegu trzeba jeszcze zadbać w domu odpowiednią pielęgnacją. Ja już Wam w domu pokażę produkty, które ja w tej chwili stosuję już od jakiegoś czasu. No i co? Opowiem Wam później, jak już będę w domu, czy jestem zadowolona, czy nie. Kochani, jak widzicie, jestem już w domu i tak siadam sobie przed lusterkiem, żeby pokazać Wam, jak wyglądają właśnie moje włosy po zabiegu. No i myślę, że widać tę gładkość i ten błysk na moich włosach. Poza tym zobaczcie, jakie one są proste i najlepsze w tym wszystkim jest to, że Damian, który dzisiaj dbał o moje włosy, nie stosował żadnej prostownicy. Włosy są tylko wysuszone i nakręcone na szczotkę. Tak właśnie się prezentują. A poza tym mam przedziałek na środku głowy. No prawie, bo trochę wiatr mi dzisiaj rozwiewał te moje włosy. I jestem ciekawa, co wy na to, co myślicie o takiej fryzurce. Czy powinnam się tak czesać, czy wrócić do wcześniejszej formy. Max jak mnie zobaczył, to stwierdził, że wyglądam o wiele młodziej i um, powinnam sobie w ogóle zrobić grzywkę. E, ale nie wiem, czy dam się namówić na to. Zresztą pamiętacie moje stare filmiki, kiedy nosiłam grzywkę? Nie wiem, czy do niej wrócę. Chociaż słuchajcie, czy wy jak wychodzicie od fryzjera, to też macie taki efekt, że chcecie cały czas te włosy dotykać, bo one są takie przyjemne i ja właśnie teraz tak mam. Mam wrażenie, że po pierwsze nie mam nic na głowie, a po drugie właśnie te włosy są takie milutkie, takie przyjemne, e, takie gładkie, nieprawdopodobne. E, no i jak mogliście usłyszeć, poddałam się zabiegowi rekonstrukcji włosów z marką Joico.
E, I cieszę się, że się zdecydowałam na ten zabieg, bo naprawdę widzę, jak moje włosy dzisiaj właśnie teraz wyglądają. Ale słuchajcie, jeszcze tutaj sobie naszykowałam. Um, to nie wszystko, tak jak Wam wspominałam, e, ważna jest również pielęgnacja po takim zabiegu. Ja już od kilku tygodni stosuję preparaty właśnie z tej serii marki Joico, K-Pak, do pielęgnacji domowej. I na moim blogu już niedługo znajdziecie wpis na temat tych kosmetyków. Tam Wam dokładnie powiem co i jak, co to są za produkty, jak się je stosuje, no i jakie są moje wrażenia po ich użyciu. Ale muszę tutaj też zaznaczyć pewną ważną kwestię. Otóż ja z marką Joico jestem już związana od dawna. I jeśli śledzicie mój Instagram też już od jakiegoś czasu, to doskonale o tym wiecie, że ja lubię wracać do tych produktów, lubię wracać do marki, bo wiem, że one bardzo dobrze służą mojej, moim włosom i sprawiają, że ja też czuję się lepiej. Także wiem, że jest to marka godna zaufania. No i zobaczcie na te moje piękne włosy dzisiaj. No chyba będę chodzić cały dzień i tylko się dotykać, dotykać i po prostu o, niesamowite. Ale tak w ogóle to chciałam również podziękować całej ekipie, która zniosła mnie dzisiaj w salonie, bo trochę się tam niestety wysiedziałam, a przede wszystkim właśnie Damianowi, który zajął się moimi włosami, zadbał dzisiaj o moje włosy. Czuję się wspaniale i to jednak, słuchajcie, jest prawda, że wizyta u fryzjera poprawia kobiecie humor. A dobra, teraz słuchajcie, kończę, bo Max robi obiad, także idę coś zjeść i później muszę jeszcze wyskoczyć do Tesco, ponieważ chciałabym dzisiaj zrobić e, ciasto dyniowe z przepisu Jadłonomii i może pokażę Wam właśnie, jak będę to ciasto robić. No, słuchajcie, muszę kończyć, bo muszę się jeszcze trochę podotykać. Jesień bez ciasta dyniowego. Słuchajcie, w naszym domu nie ma mowy, żeby takie ciasto się właśnie nie pojawiło. Ale słuchajcie, będę je teraz robić i w sumie trochę według nowego przepisu, w którym nie ma jajek. Jestem bardzo ciekawa, jak mi wyjdzie, ale postanowiłam, że pokażę Wam mniej więcej, jak ten przepis wygląda. I tutaj już mi się robi, gotuje dynia, z której za chwilę wykonam puree. A tutaj możecie zauważyć dwie szklanki mąki pszennej, jedna trzecia szklanki z brązowym cukrem, jedna trzecia szklanki oleju roślinnego i jedna trzecia szklanki mleka roślinnego. Ja mam akurat mleko ryżowe. I tutaj mam łyżeczkę sody, łyżeczkę imbiru, łyżeczkę cynamonu i tak niecałą łyżeczkę, jak widzicie, proszku do pieczenia, szczypta soli i dodatkowo będę dodawać orzechy.
E, zaraz Wam wszystko dokładnie pokażę, co i jak. Wiadomo, na początek mieszamy ze sobą mm, suche składniki, później dodajemy mokre składniki, ale zanim to zrobię, tak jak wspomniałam, muszę przygotować pire z Mam już gotową tutaj suchą masę, czyli wymieszałam wszystkie składniki, tak jak Wam wspominałam. Przygotowałam sobie również pire z dyni. E, tak w ogóle to zapomniałam Wam powiedzieć, że takie pire możecie przygotować na dwa sposoby. Albo tak jak ja, szybciej, czyli ugotować dynię i później ją po prostu zblendować. Albo możecie też, e, dynię wstawić do piekarnika, upiec ją, em, aż zrobi się miękka i wtedy też ją zblendować. No i mam już tutaj przygotowaną keksówkę, także teraz będę, mm, dodawać mokre składniki do ciasta i przy okazji powiem Wam, że rozgrzewam już piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Muszę Wam powiedzieć, że konsystencja wygląda naprawdę dobrze. Jak widzicie, udekorowałam jeszcze ciasto, mm, orzechami i teraz wkładam do piekarnika na jakieś pięćdziesiąt minut. Będę oczywiście sprawdzać w trakcie patyczkiem, czy ciasto jest już upieczone w środku. No i zobaczymy, jak wyjdzie. A tak oto prezentuje się kot, e, czekający na żarcie przy misce. Pipo, jesteś głodny? Tak. Zobaczcie, jak pięknie mi urosło ciasto. Nawet widzę, że tutaj mi troszeczkę pękło. Teraz poczekam, aż przestygnie i wiecie co? Dodam jeszcze do tego biały lukier. Zaraz przygotuję taki właśnie biały lukier na bazie cukru, pudru i wody. I myślę, że to będzie koniec. Idealne zakończenie dzisiejszego dnia. Voila! Postanowiłam przekroić ciasto, żeby Wam pokazać, jak wygląda w środku, ale wiecie co? Pachnie obłędnie i coś mi się zdaje, że to będzie hit w naszym domu. Więc jeśli szukacie przepisu na ciasto dyniowe, to polecam Wam właśnie ten z jadłonomii. Co prawda, e, w tym przepisie są, jest jeszcze czekolada oraz hmm, żurawina, a ja zrobiłam tylko i wyłącznie z orzechami i tak jak widzicie z lukrem. Zapowiada się super. Mm, kto jest na diecie, niech teraz nie patrzy, bo u nas w domu totalny cheat day.
Zobacz, widzisz?
Co ty przyniosłeś?
Dzisiaj fast food.
Fast food. K F C. Kubełek K F C, no po prostu nie mogę. A nie miała być pizza?
Ah, non lo so, ho messo anche la pizza, il K F C.
No. W K F C pizza?
Pizza di pollo.
A pizza z kurczaka? Z kurczakiem. Matko święta. No dobra, słuchajcie. E, zabieramy się za naszą kolację. E, dla wszystkich tych, którzy krytykują nasze żarcie, dzisiaj jest naprawdę bardzo niezdrowo. Bardzo niezdrowo. No zapomniałam najważniejszego. Przecież muszą być tradycyjne plastikowe talerze.
Esatto.
No, jak to u nas bywa w domu.
To jest bardzo dobre.
<laughs> Najważniejsze, słuchajcie, to mieć dystans do siebie i do wszystkiego, co w życiu się robi.
Vedi? K F C.
Tak, K F C, smacznego, kochanie.
Yes.
Ale się obżarłam.
Dziękuję.
Max też. Dobre było.
Dobra.
Następny raz za rok.
Esatto.
Dokładnie. Bo fast food to jednak, e, nie jest to dobre rozwiązanie. A żeby nie było, my też tak często nie jemy.
Ci vediamo un film. Crazy Night.
Raz na rok wystarczy. Co szukasz?
Crazy Night.
Film? No dobra, no to włącz, zobaczymy, co to będzie.
Vediamo che cos'è.
Dobra, kochani, koniec na dzisiaj. Żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że było miło. Ale jak to się mówi, ale się skończyło. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaki, pa!
Ciao.